Witam. Tym razem powiem wam wierszyk o Grzesiu Kłamczuchu i jego cioci. Wierszyk jest autorstwa wspaniałego poety Juliana Tuwima. Zapraszam. Wrzuciłeś, Grzesiu, list do skrzynki, tak jak prosiłam? List, proszę cioci? A, list. Wrzuciłem, ciociu miła. Nie kłamiesz, Grzesiu? Lepiej przyznaj się, kochanie. Ja miałbym kłamać? Oczywiście, że nie kłamię. Wuj Leon czeka na ten list, więc daj mi słowo. No, słowo daję i pamiętam szczegółowo. List był od wuja Leona. A skrzynka? No, taka czerwona. A koperta, no, koperta taka tego, nic takiego nadzwyczajnego. A na kopercie Łódź i ta ulica z numerem i pamiętam wszystko. Że znaczek był z belwederem, a jak wrzucałem list do skrzynki, to przychodził tatuś Halinki. I jeden oficer też wrzucał. Wysoki, wysoki, taki wysoki, że jak wrzucał, to kucał. I jechała taksówka i powóz, i krowy prowadzili, i trąbił autobus, i szły jakieś trzy dziewczynki. Kiedy ja wrzucałem ten list do skrzynki, ciocia pokiwała głową. Otworzyła szeroko oczy ze zdumienia. No, Grzesiu, Grzesiu, przecież ci wcale nie dałam żadnego listu do wrzucenia. Dziękuję. Pozdrawiam was bardzo, bardzo ciepło.